Hej, tu Lemon i witam was w kolejnym odcinku z Castle Crashers. Oczywiście bez zbędnego przedłużania zaczynamy sobie. Jak widzicie, przeszedłem ten poziom raz jeszcze, bo chociażby nie miałem wykopanej tamtej kurki. No ale nie potrzebuję mieć jej wykopanej, skoro i tak raczej ona już mi się zapisała. Więc wiecie, po co, nie? O, oczywiście zdążyła mnie opluć, głupia żaba. Czy tamta jeszcze żyje? Nie, już na szczęście nie. Możemy porozwalać sobie te posągi. Zawsze to jest jakaś tam kasa dodatkowa, albo miecz czasem. Znaczy w sumie nawet nie tyle co nowy miecz, a nowa broń. Cyk, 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 cyk. No, oberwij. Jak ta druga oberwie, to ona wskoczy. O właśnie. Nie wiem, jakim cudem on zdążył mnie uderzyć, ale było to dość ciekawe. Właśnie to mnie wkurza w tych żabach. One są takie mega szybkie. Mogą mnie dogonić niezależnie od tego, czy... On po prostu boostują się na moim poziomie chodzenia. Dostosowują się. A jak umierają, to mają jakąś cytrynkę na sobie. Nie wiem, może ktoś ma takiego smaka na cytrynkę. Znaczy żabę z cytrynką. Oj, mamy nową broń, jak widzicie. Tą włócznię, którą bardzo podobną mają żaby. No ale mi jest akurat taka niepotrzebna. I znowu kolejna potka się zużyła. Nie fajnie. No, teraz tylko tego trzeba zabić i... No. Dobra. Doskonale. Chyba najgorszy już za nami. Chociaż w sumie nie jestem pewien. No właśnie. Cyk, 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 cyk. Ważne, żeby ona jakkolwiek obrywała i tamten gościu jeszcze. To go spowolni, zanim tu przyjdzie. Cyk. I giniesz, gościu. Super, my gonimy żabę. A właśnie, jeszcze tu jest. No, chodź tu. Uwielbiam ten atak, nie? Ona teraz będzie nim spamować, żebym tylko nie mógł jej uderzyć w czasie tego. Dobra, mogę już biec? Już myślałem, że się zepsuło znowu. Uwaga, kopiemy i co my tutaj mamy? Nowa broń! I to jest broń... Nie jestem pewien, ale czy to nie jest ta broń od tych zielonych? Jest podobna, ale to nie jest ta sama.
Dobra, najłatwiej te żaby będzie zabić z podskokiem, tak szczerze. No i mogę tak porobić, jakoś mi to umknęło. A i ile expa mi za to wskoczy? No, no. I już mam kolejny poziom. Oczywiście musiał mnie zdążyć zestrzelić. Jeszcze magią mnie tam męczy. Tak, tą postać swoją drogą też można zdobyć. Tylko trzeba przejść grę kimś konkretnym. Dobra, więcej kasy. I zobaczcie, kogo my tu mamy. Mamy przepiękną meduzę w jednym bucie, a właściwie na jednym obcasie. Ona się przestaje czesać. Harczy na nas tutaj. No, nie fajnie, nie fajnie. Ja wam pokażę, jak tą meduzę szybko zabić. Tylko jeszcze przetestuję, czy to jest w ogóle opłacalne. Tak średnio. Ale w późniejszym etapie tej walki może być bardziej opłacalne. No. I patrzcie na to. Ile obrażeń im można tym wcisnąć. O, próbuje nas zmienić w kamień. Nie dajmy się. Cyk, cyk, cyk i cyk i cyk. A, nie zdążyłem. Znowu nie zdążyłem. Muszę mieć szybszy refleks. Dokładnie. I ostatnie ciosy. A, jeszcze raz muszę ją walnąć. Cyk. Dobra, umarła. I bardzo ładnie przemienia się w kamień. Szkoda tylko, że przemienia się w kamień tak daleko. Teraz muszę ją zniszczyć. A jak ją zniszczę, to właśnie od niej dostaję tą broń. Tylko że... No. Takie ma statystyki ta broń. Całkiem niezła nawet. Tak w ogóle. Expa tyle, kasy tyle, no. Myślę, że jasno, czarno na białym jest napisane wszystko. I idziemy do góry. Zobaczymy, co teraz będzie nas czekać. A czeka nas pełnia księżyca. Jeszcze będzie nas tutaj kamień nawiedzać. Taki bardzo wkurzający. O właśnie, a propos. Nawalamy na pełni. Na pełnej właściwie. Tą postać chyba też można dostać, a raczej zdobyć, ale nie jestem w 100% pewien. Tak mi się wydaje, bym powiedział tak na 80%, bym powiedział, tak o. I kurde, no znowu mnie uderzył ten kamień. Unik, pięknie.
Cyk, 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 cyk i cyk. No, niestety, jak nas chwyci, to już tak trochę, że tak powiem, po sprawie jest. Ciężko go wtedy skontrować. Szkoda. Ale mimo wszystko magia na tych poziomach według mnie jest absolutnie najlepszą rzeczą, jaką można mieć. No. I biegniemy sobie. Tutaj na krańcu raczej mi teraz nic nie powinno uderzyć. O, już się skończyły kamienie z tego co widzę. Padniesz? Super, padł. To pada po 12 ciosach, ale wciąż. A ten po ilu pada? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, nie, sześć, siedem, osiem. Po 8 ciosach, dobra, czyli tamten ma 1/3 HP więcej. Dobrze wiedzieć. Subcio. I teraz mamy, o, właśnie jabłuszko sobie chętnie zbiorę. Jest nowa broń, tylko najpierw tych trzeba załatwić. W sumie to jest dość mała przestrzeń, więc mogę tak porobić. I trochę zawsze im to zada obrażeń, a ja przynajmniej nie będę musiał się zbytnio angażować w walkę. No i bardzo ładnie ich tutaj mogę porobić w ten sposób. Mogę nawet jeszcze troszkę się tak pobawić. O, niech tutaj przyjdą moi pomocnicy. Co prawda dużo syfu jest na ekranie przez to, ale mimo wszystko myślę, że warto. I zobaczcie, mamy nową broń. Ale na razie jej nie chcę. Weźmiemy sobie jednak ten ołóweczek. Jest on lepszy póki co. Cyk. Bananek zebrany. Jeszcze tu możemy rozwalić i tu możemy... No, dawaj. Ty idź mi stąd. Oj, zanim oni tu wejdą, to ja już mogę naspamić tą magią. Tylko muszę robić ładne uniki, żeby mnie zbyt szybko nie wychwycili. No, mocno powinni być już obici. Na razie sobie zejdziemy i patrzcie, tak im zrobimy. O. Ale oj, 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 halo. Przepraszam bardzo. To jest właśnie głupie według mnie w Castle Crashers, że przeciwnicy są w stanie nas po prostu tak w sekundę zablokować i nie jesteśmy w stanie im nic zrobić. W takim razie pospamimy jeszcze tym. Może to ich bardziej obije. A przynajmniej taką mam nadzieję. W sensie wiecie, jak jest tak dużo przeciwników, no to w sumie co innego mi pozostaje do roboty, nie? Prędzej czy później i tak zginą. A zabijanie ich pojedynczo chyba zajmie więcej czasu, tak myślę. O, jeden już padł, czyli powoli zaczynają ginąć. Drugi. Trzeci. Super.
No dawajcie. O, jeszcze Eskimos przyszedł. No dawajcie. Jeszcze kilku muszę tylko zabić. O, kolejny padł. To już czwarty chyba. Dobra, piąty. I teraz jest dwóch Eskimosów niestety. Ale on mnie ładnie trafia tą strzałą. O, jeszcze Eskimosa zabiłem. Nieźle. Ale Eskimos też ma mniej HP, to warto zauważyć. I wszyscy chyba już poginęli. A nie, jeszcze Eskimos się trzyma. No, tego to mogę akurat dobić już bez problemu. Doskonale. Hop. Nawet nie muszę używać drabiny, żeby tam wskoczyć. Fajnie byłoby, jakbym jeszcze zdobył jeden level, bo wtedy mógłbym sobie bez większego problemu wyhealować się. Cyk, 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 cyk. Jak im tak nasram przeciwników, w sensie moich ludzi, o właśnie, to mam kolejny poziom. Cyk, cyk, cyk. On tu nawet wstać nie może, bo go ciągle nokautują. Cyk. Super. Jak widzicie, bardzo mocne zaklęcia. Kamień bagna bry. Super, to my idziemy na bry. I przejdziemy sobie na szybko ten poziom. Tu jest dość dużo przeciwników, więc trzeba mieć to na uwadze na pewno. Ale w sumie skoro jest dużo przeciwników, to mogę tak oporobić. Niektórych to zrzuci, niektórych to po prostu pouderza. No i powinni być już mocno obici. Bo ci Eskimosowie nie mają zbyt dużo HP. Chociaż oni wyglądają trochę jak chodzące odbyty, tak swoją drogą. Teraz będziecie widzieć tylko właśnie te odbyty. To jest takie, wiecie, zaklęcie, które właśnie to sprawia. Dobra, teraz trzeba ich pobić trochę ręcznie, żeby mi się mana odładowała. O, i teraz możemy wrócić do klasycznej walki. Tylko tamtych trzeba podrzucać. Cyk. Giniesz, gościu. Tylko jakbyś się tak nie kręcił co chwilę, to byłoby dobrze. No, super. Teraz ten. Ostatni został.
Cyk. Cyk, cyk, cyk. No i super. Wszyscy zabici z tych Eskimosów. I nie zgadniecie, kto przyjdzie jako następny przeciwnik. Eskimosowie. I to nawet więcej. Znaczy 8, to tak już bywało czasem, ale wciąż to dość sporo. I teraz rzucają śnieżkami, to jest trochę problem. Będą bardziej wkurzające przez to. Cyk, cyk, cyk. Rzucamy im tyle zaklęć, ile tylko się da. Idziemy do góry. Rzucamy zaklęcia. Tego nokautujemy. Ech, tylko rzucają tymi śnieżkami, to jest właśnie główny problem tego. Jakby kilka z nich umarło, to już by było łatwiutko, tylko trochę ciężko o to. O, mam dobre miejsce na stawianie, super. Nastawianie, na spamienie. Dobra, trzeba trochę poskakać po nich, żeby poumierali. O, super, pierwszy umarł. Drugi. Prawie drugi. Dobra. Cyk. Cyk. I już umarł. Teraz tych trzech trzeba się pozbyć. Cyk. Cyk. I cyk. Szkoda, że nie zdążyłem tego jabłka zebrać, bo już trochę mi brakuje HP. A poziomu raczej nie wbiję tutaj. Chociaż może. Jakbym się postarał, to dałbym radę wbić poziom, tylko muszę to bardzo taktycznie zrobić. Muszę tego przeciwnika cały czas tak otrzymać. Bo jak zadaję mu mało obrażeń, to w Castle Crashers dostaje się expa za nie tyle co jakby zadane obrażenia, tylko za każdy uderzony raz. Czyli im mniej obrażeń zadaję, tym teoretycznie szybciej wbijam expa. Bo dopóki przeciwnik jest żywy, to daje nam expa. Albo tam dopóki nie spadnie na podłogę, coś takiego. Ale z tego póki co jeszcze dostaję expa, więc... O, już skończyłem. No, szkoda, że ten akurat w tamtą stronę pobiegł. Dobra, wykończę go magią, bo to za długo zajmie. Chociaż w sumie mogę tak go teraz... A, już nieważne. Teraz magią. O, jeszcze przeżył. Wow. Wytrzymały nawet. No, doskonale. I ruszamy dalej. Tylko potrzebuję czegoś do jedzenia, dajcie mi coś. No, kurde, nie to. Nie chcę więcej przeciwników. Przeciwników nie zjem. Chociaż chciałbym.
I umarłem. No niestety. Więcej defensywy na pewno nie zaszkodzi, ale mi się przede wszystkim przydadzą miksturki. Więcej życia. Oczywiście, że tak. Nie pogardzę. No i teraz możemy wracać tam. Albo już kończymy? Nie no, dobijmy ich. Jak już zacząłem. Jak już powiedziałem A, to muszę powiedzieć B. Jakoś tak. O, to jest super miejsce, bo oni w tym miejscu nie są w stanie mnie dopaść. Albo chyba. Mogę po nich skakać ciągle, ale to mi za dużo nie daje. Cyk. Dobra, czas uciec w bardziej przydatne miejsce. No, tu mogę pospamić, bo teraz przyszło kilka moich tych obrazków, więc powinni je poobijać. Jeszcze tego przydałoby się zrzucić z wieży. Cyk. Cyk, cyk. No dawaj, gościu, zgiń już. Giń. Dobra, teraz przyszedł kolejny. Możemy go teraz bić. O, albo nie. Cyk. Cyk. Co ja mogę skakać? Tak będzie nawet szybciej chyba. No, dawajcie. Hopsa. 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 Który zginie pierwszy? Tamten. W sumie logiczne, zadałem mu więcej obrażeń. Dobra, i czy on już zginął? Tak. Tylko moneta, to na tym mi nie zależy. Absolutnie. A jakbym zrobił tak, żeby oni nie wybiegli? A, nieważne. Mogę się tu schować, ale to też mi nie za wiele da, no właśnie. Cyk, cyk, cyk. Super, przebiegli mi akurat to tutaj, potrzebowałem tego. Dobra, trochę ich poobijałem, myślę. Teraz możemy ich dobić magią już, tak stricte. I zaraz będę mieć poziom kolejny, super. Cyk, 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 cyk. Nawalamy tą magią. Najgorsze jest tylko to, jak oni mi oddają śnieżką, bo jak oddają mi śnieżką, to mnie nokautują, a to mi się bardzo nie podoba, bo przez to nie mogę używać magii. I super, mam kolejny poziom. O, ominęła, myślałem, że jeszcze go walnę tym. Mogę go tak ponawalać chwilę, co mi szkodzi. Trochę expa nawbijam. Nawet całkiem sporo. Bo już mam chyba 1/10 poziomu z jednego moba przeciwnika. I w ogóle tym pseudo-odbytem też będziemy mogli grać. Tylko w dalekiej przyszłości.
Dobra, chyba już go zabiłem. No, ewidentnie. Wydaje mi się, że dostałem 1/8 poziomu za jednego moba, którego tak zablokowałem. On jeszcze żyje? Serio? Dobra, teraz umarł na szczęście. Dziwnie to powiedziałem bardzo. No, gościu, kiedy przestaniesz dawać mi expa? Bo wydaje mi się, że jeszcze troszkę tam tego z ciebie zostało. Najlepiej byłoby tutaj przyjść z bronią, która jeszcze mi obniża atak wręcz. Wtedy już w ogóle nie byłoby wątpliwości, że mogę nabić bardzo dużo expa, zadając jak najmniej obrażeń. Dobra, tamten padł, zbierzemy sobie monetę, bo czemu nie, jestem ciut biedny. Dobra, teraz mogę pospamić. Super, bardzo dobrze wyszło. I teraz mogę was tutaj przygnieździć, albo jeszcze nie. Muszę najpierw powybijać tych, którzy tutaj od razu chodzili. Tylko najlepiej to zrobić na dystans, zwykłą magią. Ech. Błagam, nie rzucajcie we mnie tymi śnieżkami. No, to strzałą teraz strzelił. Nieźle. Cyk, cyk i cyk. Super. Zabity. Jeszcze czterech zostało. Na luzie. Tamten chyba póki co jest zablokowany, więc mi nie ucieknie nigdzie. W tym czasie mogę się zająć tym gościem. Jaką oni mają ładną tarczę, dopiero teraz zauważyłem, taki kryształek. Cyk, cyk i cyk, cyk. No, dawaj, giń. No, mogę ciebie tutaj tak? Nie, chyba nie. Dobra, no to zabijemy cię standardowo. Zakolejkowałem mu jeszcze jedną magię, ale niestety jej uniknął. Szkoda. Zbieramy to i teraz go nawalamy na potężne. Na potężną, tak. Cyk, cyk, cyk. Nawet jak zrobię unik, to dogoni go któryś kolejny. Więc no. O, banany akurat zbiorę. Chyba widziałem już kolejnego przeciwnika na wieży. Dokładnie. Na szczęście tylko jeden. Znaczy tam jest jeszcze drugi, ale do przeżycia. Co ja mogę go walnąć od razu? I patrzcie to, jaki combo. Widzicie? Jak ten exp teraz szybko wskakuje? O, już nie. No, szkoda. Przynajmniej przez chwilę mogłem się cieszyć.
Dobra, trzeba ich zabić standardowo, widzę, bo są wkurzające, naprawdę. Super, zabici. Idziemy dalej. Ile mam jeszcze potionów? 4, super. Cukierki mogę sobie pozbierać, się uleczę przynajmniej. O, patrzcie, jaka spłaszczona foczka tam pływa. Pływa, chodzi. Uniknąłem śnieżki, bardzo ładnie. Oj, tej już nie uniknąłem. Odsuwamy się jak najdalej i teraz nawalamy. Cyk, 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 cyk. Aj, walną śnieżką. Kolejna. O, jeden już padł, doskonale. Teraz będzie mniej śnieżek przynajmniej. Dobra, teraz tego trzeba tylko dobić i będzie po sprawie. Dobra, już na pewno zginie. Serio? Jeszcze nie? Dobra, bierzemy łopatę i kopiemy. Co my tu mamy? Uwaga. Nową broń. Miecz kurczak. Ej, nie kojarzę takiej broni nawet. Chyba na wersji Xboxowej tej broni nie ma, wiecie? Tak mi się wydaje. O, kolejni przeciwnicy. Tylko najpierw sobie zbiorę cukierki. Oczywiście, że mnie już nawalają tymi śnieżkami głupimi. Nienawidzę tych śnieżek. Przysięgam. Przynajmniej mogę ich tak mocno nawalać na dystans, to chociaż jakiś plus z tego jest. O, a jak na szczęście jest taki plus jeszcze, że jeśli jestem daleko, to tych śnieżek jestem przynajmniej w stanie jeszcze uniknąć czasowo. No, chyba że rzucą ją tak w niespodziewanym momencie. Cyk, cyk i cyk. No gin już, proszę. Dobra, jest. Czy my tutaj coś mamy za tym domkiem? Chyba nie. Dobra. A czy tu ogólnie jest coś, co jeszcze bym chciał zrobić? Tam się da wejść? Z tyłu? Chyba nie. Dobra, czyli tutaj wszystko mam już odhaczone. Tylko jeszcze będę potrzebować o tego. I patrzcie to. Tudum. O, albo nie. Tudum. I mam nowego zwierzaka. To jest bardzo ciekawy zwierzak, bo on ma coś takiego, że jeśli przeciwnik ma 8% HP lub mniej, to on go od razu zabija. Tylko problem jest taki, że ten niedźwiedź czasami jeśli my mamy 8% HP lub mniej, to nas też potrafi zabić i to jest takie mocno nieprzyjemne, dlatego wolałbym go nie brać. Dobra, unikamy tych sopli. Ej, te sople mają cienie! Kiedyś tego nie było. Przysięgam. My łatwiej ich uniknąć dzięki temu.
O, i zobaczcie, kolejna nowa broń. Plus 4 do ataku, minus 2 do magii, plus 4 do agility. Na szczęście mi nie podniosło od razu. No, jest król, nawet nie mogę go uderzyć. Znaczy niby mogę, ale nic mi to nie daje. Zaraz będę mieć kolejny poziom z tego co widzę też. Bardzo dobrze. Bardzo długo się to uderza. I to jest bardzo unikalny etap gry. To jest znowu moment, w którym mamy, że tak powiem, bardzo wąskie przejście. I tutaj niestety trzeba grać na słuch, a problem jest taki, że ja nie mam dźwięku. Więc ja mogę grać tylko na mój refleks, który może nie być tutaj najlepszy. No właśnie. Ale mogę tak też robić. W sumie zapomniałem o tym. Widzicie, jakie to jest genialne? Magia popłaca, tylko trzeba dobrze jej użyć. No i doskonale. Powiem więcej, mogę ich sprowadzić na ten most i jak będą na moście, to ja im popuszczam po prostu. O właśnie. I teraz oni mi absolutnie nic nie mogą tutaj zrobić. Są pochłonięci moimi rysunkami. I bardzo szybko ich zabiłem dzięki temu. Nawet nie oberwałem zbytnio, jeszcze trochę expa nabiłem. Super. I teraz będzie jeden z gorszych, znaczy gorszych. To jest fajny boss, ale jest wkurzający bardzo. Bo on ma podobną mechanikę co pan Kukurydza, czyli co chwilę się teleportuje i nas unika. Cyk, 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 cyk. No właśnie, i ma też dużo życia. Ale przynajmniej łatwiej go się bije niż kukurydzę. Tak ciut łatwiej. Najlepiej to się w ogóle bije go ręcznie, ale no niestety ja mam tylko magię taką wyskilowaną, bo chciałem wam pokazać tą magię jak najbardziej. Bo głównie pod względem magii te postacie się różnią właśnie. Cyk, cyk, dobra. Cyk. Dwa razy nawet. Super. No, jak widzicie, jakoś to idzie, ale trochę długo, nie? W sensie, niby już połowę zbiłem, ale pamiętajcie, z czasem to idzie coraz wolniej. Ja nawet nie przesadzam. Trzeba na pewno dobrze go wymierzać i szybko atakować, bo inaczej on może nam po prostu co chwilę uciekać.
A właśnie o to chodzi, żeby zbić go jak najszybciej, bo w przeciwnym razie te... O, 20 poziom. Bo w przeciwnym razie te główienka z góry nas po prostu powybijają. To jest najlepszy moment na bicie go, bo prawdzie powiedziawszy w tym miejscu możemy go najbardziej uderzyć. O, to jest najgorsze. Bo w czasie tej fali jesteśmy w stanie bardzo mało zadać mu obrażeń. Szczególnie magią, bo no wiecie, to ciągle nas nokautują te sople z góry, a to oznacza, że nie możemy nic bić. I zbity! Jej! On się odmroził tutaj, a właściwie zamroził. Jak widzicie, 20 poziom już zdobyłem. Mam z niego też skrzynkę z kasą. No tu oczywiście działa na nas jeszcze lód, więc powiedzmy, że nie jest tak łatwo tutaj chodzić i zbierać tą kasę, ale myślę, że sobie poradzimy. Cyk, cyk, cyk. Na pewno nie jest to dobry boss pod farmienie kasy, no bo wiecie, chodzenie tutaj i zbieranie tej kasy to łatwo dużo kasy opuścić. I uwaga, trzecia księżniczka uratowana. Zgarniamy buziaka i gotowe. Bardzo dużo expa zdobyłem, bo tak prawie 800 nawet. I odblokowałem nową arenę. Jeśli będziecie chcieli kiedyś te areny zobaczyć, to w ogóle dajcie znać. A póki co inwestujemy w defensywę. Problem jest taki, że jak wbiliśmy 20 poziom, to od teraz wszystkie poziomy nie będą dawać mi 2 punktów, tylko 1 punkt do ulepszania. No, niestety trzeba się z tym pogodzić. A póki co w tym odcinku to na tyle. Przypominam, że jeśli Wam się ten odcinek podobał, to zachęcam do łapkowania, komentowania, subskrybowania bądź cokolwiek tylko chcecie. A póki co życzę Wam miłego dnia, do następnych odcinków i papatki.